Dzień dobry wszystkim. W czerwcu chyba pierwsze nagranie, bo byłem na jakimś tam urlopie, ale nie takim długim, tylko tygodniowym, a później jakoś nie było tematu do nagrywania. Więc wracam. Ja już po. Mm, trochę szkoda, a może trochę się cieszę, bo jeszcze cena była jakaś, jakaś w miarę, a teraz to już wszystko po milion od osoby. Do rzeczy. Dzisiaj mam dla Was samochód, y, który skradł e, trochę rynku europejskiego flotowego i zabrał zdecydowanie tutaj rynek Opla, Fiata e, czy Forda, a nawet i Volkswagena na pewno. E, auto koreańskiej marki Kia Ceed. Samochód bardzo popularny na naszym rynku, popularny wśród policji, popularny także e, właśnie tak jak wspominałem na rynku flotowym. Wóz bardzo poprawny, to już to przy poprzedniej chyba, e, przy poprzednim Ceedzie mówiłem na początku roku, jak miałem automata, że bardzo poprawny, nie ma jakichś specjalnych ani wad, ani, ani specjalnego zachwytu nie wywołuje. Na pewno nie jest to auto, które, mm, tak mi się wydaje, no, że nie kupi tego osoba, która oczekuje jakiejś tam przyjemności z jazdy i lubi jeździć, tylko po prostu e, nudnego samochodu do, poszukuje nudnego samochodu bezproblemowego do po prostu przemieszczania się z punktu A do punktu B. I myślę, że taki Ceed zdecydowanie zaspokoi taką osobę, bo tak jak mówiłem, no, jeździ dość poprawnie, ani specjalnych wad nie ma, ani, ani specjalnych zalet. Mm, auto krajowe, jeden właściciel, jest to Ceed w wersji L w nadwoziu kombi. Nie wiem, czy, nie znam tak dobrze tych specyfikacji, czy w kombi była X L, ale w pięciodrzwiowym no można było jeszcze mieć podgrzewaną kierownicę. Nie wiem, czy coś tam jeszcze dodatkowo, ale ten jest dobrze wyposażony, czyli ma nawigację, ma kamerę, tempomat, Bluetooth, aluminiowe felgi, czujniki z tyłu, więc jest nieźle. I klima automatyczna. I składane lusterka elektrycznie. Samochód jest z roku produkcji piętnaście. Zobaczcie sobie. piętnasty rok produkcji, dwa tysiące szesnasty i luty była pierwsza rejestracja. Ma sto trzydzieści trzy tysiące kilometrów. Wszystkie przeglądy były jak należy w A S O Kia, więc teoretycznie ona ma jeszcze gwarancję fabryczną. Tak w sumie się nie przyglądałem tam za bardzo, czy gdzieś nie jest poprzeciągane, czy rok, czy, czy przebieg, bo tak teoretycznie no to ma do lutego gwarancję, więc no trzeba by było sprawdzić po prostu w A S O, czy jeszcze te pół roku ma gwarancję, czy, czy nie. Oczywiście już te ostatnie lata to już są tam mm, powyłączane, jest wyłączanych szereg rzeczy i nie wiem, co one tam obejmują, ale, ale, ale no tak Kia się reklamuje, że siedem lat gwarancji. jeden sześć benzyna, sto trzydzieści pięć koni, czyli taki silniczek, który już jakoś tam jedzie, w sumie jakoś może dużo nie pali, gdzieś tam wokół ośmiu litrów, siedem z ogonkiem. I, i co? No i szóstka skrzynia biegów, więc takie oto auto. Nadwozie bardzo ładne, jedyne, chyba jedyne uszkodzenie, nie wypatrzyłem nic specjalnego więcej, to zobaczcie, tutaj jest taka ta ryska, tu jakieś też coś od jakiegoś krawężnika, no drobne takie e, zarysowanie, no ale to już duperele są, że tak powiem. E, a tak nadwozie prezentuje się bardzo dobrze, nie ma parkingowych obić. No zresztą ten przebieg to nie było to tłuczone po mieście, tylko jeździł po Polsce ten samochód. Mm, więc, więc trasy, więc stąd też ładne nadwozie. No i tutaj z tej strony zobaczcie w słońcu, no po prostu jest nieskazitelny, no nie ma, nie ma nic. Zderzaki też ładne, znaczy zderzaki, poza tym przednim tam co pokazałem, a tu tylny jest, jest bardzo ładny. Koła są szesnastocalowe, aluminiowe, standardowy rozmiar dwieście pięć pięćdziesiąt pięć, więc taka dość niedroga opona, bardzo popularna. czterdziesty siódmy tydzień dwa tysiące szesnasty i to jest Dunlop S P Sport Max. Trochę ta data dziwnie, bo to z szesnastego roku, więc no podejrzewam, że te opony są nie z niego, to znaczy teraz są z nim, na nim, ale, ale no bo szesnasty rok, on w piętnasty jest produkcji, więc opona powinna być piętnasty, jeżeli by była od nowości, a znowuż po roku czy po dwóch, no raczej nikt ich nie wymieniał, więc podejrzewam, że no zresztą no mają w firmie ileś tam tych Ceedów, dwa ja kupiłem teraz. Ta opona już jest taka sobie, więc no mogło dojść do jakiejś tam zamiany tych opon. No, ta opona jest na końcówce, więc no teraz myślę, że do zimy można, można dojeździć na tym, a później raczej już na wiosnę to chyba niewskazane, żeby to zakładać. Tarcza hamulcowa tutaj bardzo ładna. Klocka chyba nie dojrzę. Czekajcie, dojrzę. Jest też, jest też bardzo gruby, jest bardzo ładny, więc, więc tutaj hamulce są jak najbardziej ok. Przednia opona to samo, też Dunlop, też czterdziesty siódmy tydzień dwa tysiące szesnasty. No i tutaj z mięsem, no może tutaj trochę lepiej, nie wiem, no tak mi się wydaje, że może tu trochę lepiej. Tarcza hamulcowa, leciutko wyczuwalny rant i klocek. Powiem Wam, że tak się ułożyła felga, że nie zobaczę, chyba że pójdziemy jeszcze z drugiej strony i, i może tu będzie łatwiej.
A, to, to, to nie widzę. Może wjadę telewizornią, czy coś tu widać? Nie widać nic. No więc, no nie powiem wam, prawdę mówiąc. Trzeba by ściągnąć koło albo przestawić jakoś, jakoś to koło. Eee, co jeszcze? Z przodu e, reflektory zwykłe, czyli halogenowe. Dół jest, e, dół jest ledowy, na dole są e, halogeny. No i więcej tu jakichś fajerwerków nie ma. Kierunkowskazy w lusterkach, ale to już się robi jakiś tam standard. Zapraszam do środka. Jeszcze z zewnątrz rzucają się przyciemnione szyby, które no raczej są fabrycznie, to nie jest okleina, tylko są fabrycznie. Czego tak krzyczy? O, teraz lepiej. Elektrycznie sterowane szyby razy cztery. Gdzieś mi tu odjechało. O, tu proszę bardzo. Z pięknymi chromowanymi końcóweczkami. Powiew luksusu. Skórzana kierownica i kierownica jest bardzo ładna. Fotel również bardzo ładny i boczek, i siedzisko, nic nie wygniecione, nie wyszarpane, nie dziurawe, nie śmierdzące, nie napalone. Jest to wnętrze bardzo estetyczne. Tutaj mamy lusterka regulowane i składane. Jest, jeśli jest na środku, o, teraz złożyłem, bo złożyłem i to jest piękne. Kiedyś to już doceniłem w Hyundaiu, w Kia, że bez stacyjki działa składanie lusterek. Inżynierowie z Hondy do tego jeszcze nie doszli i to jest bardzo dobra rzecz. W pozycji auto, jak zamykamy kluczykiem z pilota samochód, to wtedy lusterka także się składają. Tu rozkładanie. No i regulacja lusterek. Oczywiście no, podgrzewanie no, zapewne tutaj tym klawiszem od, od, od ogrzewania tylnej szyby. Kierownica yy, bogata, <laughs> bogata w guziki, sterowanie radiem, Bluetooth, yy, tempomat yy, i ma limiter czy nie ma? Tu jest tempomat. A wiecie co, nie wiem, muszę odpalić, czy ona ma limiter, czy nie. To nie wiem, czy ktoś używa takiego urządzenia jak, jak limiter. O, Toyota. Mm, czekajcie, tu coś włączymy, tu jest tempomat. Do góry nic nie ma, więc nie ma, moim zdaniem nie ma limitera, bo tu tak, nie ma limitera, jest tempomat. No i tu jeszcze jest taki magiczny guzik od zmiany trybów jazdy. Nie wiem, czy coś widzicie, ale tu jest tak, tryb normalny, tryb sportowy, tryb komfortowy. No i zmienia się chyba tutaj regulacja, nie regulacja, tylko czułość pedału gazu i, i układ kierowniczy, że jest taki mniej lub bardziej wspomagany, więc to taki tam jakiś gadżecik wymysł Kia. Tu mamy datę, godzinę. A, sekundę, bo to coś mi to się pojechało do dołu. Tu mamy godzinę, datę, temperaturę na zewnątrz. No i też jest ciśnienie, sprawdza, kontrolo, monitorowane ciśnienie w kołach i ten samochodzik pokazuje każde z osobnych kół, każde osobne koło, w którym brakuje, no to po prostu ono miga. Jest klima automatyczna, dwustrefowa. Może nawet załączę, bo coś tu się robi ciepło.
Mm, tu, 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 tu zmniejszymy wiatraczek, nie zwiększymy, dobra. No i mamy tutaj przy automacie jeszcze jest, zobaczcie, jest soft i fast, czyli on po prostu będzie mocniej dmuchać ten automat albo słabiej dmuchać. No a tu regulacje nawiewów, no i klima dwustrefowa, no. Osobno kierowca, pasażer. Tu niżej mamy dwa gniazdka dwunastowoltowe, A U X i U S B. Tu czujniki parkowania. Czujniki parkowania są z tyłu. Nie wiem, po co je wyłączyć, ale, no ale jest taka możliwość. Być może, nie wiem, jakbyśmy przyczepę hologowali, to może wtedy się wyłącza. Nie wiem. Eee, co jeszcze? Jeszcze tu jest tak, magiczne lusterko, właściwie identyczne jak w Hondzie. Nie wiem, czy to ten sam producent, czy nie, ale dla mnie ono jest identyczne. Fotochromatyczne, z takim samym guziczkiem, te same czujniczki, więc takie dość uniwersalne. Eee, no samo ściemniające po prostu. Jak ktoś ma z tyłu światło źle ustawione, to nie będzie nas raził, no bo ono jest fotochromatyczne, czyli, czyli samo się ściemni. Tu jest y, nawigacja i, i, i już pokazuję Wam, pokazuję Wam kamerę. Po włączeniu biegu wstecznego oczywiście się załącza kamera. E, Nie ma naprowadzania, bo skręciłem kierownicę teraz i nic tu się nie zmienia, ale, no ale są te linie jakieś tam. Więc takie, mm, takie cudo. Pu, pu, pu. Tu jakieś tam media, urządzenia można podłączyć tam, no to przez kabelek, przez U S B. E, tu jakiś jest ściemniający, a czyli można kompletnie wyłączyć. Nie, że się ściemnia, tylko kompletnie możemy wyłączyć tym guziorem telewizor. Mm, tutaj podłokietnik z jakimś tam schowkiem, dość głębokim. No i co? Z tyłu kanapa z podłokietnikiem centralnym, z tyłu nówka tak samo jak i z przodu te fotele, z tyłu oczywiście isofiksy, e, trzy zagłówki. Coś ty nie chcesz ze mną współpracować. Dobra. Mm. No i fotel pasażera również, również bardzo, no bardzo ładny. No w ogóle nie ma, nie ma tutaj śladów używania praktycznie. Poduszek sześć, czyli dwie czołowe, deska, kierownica. Tutaj mamy, tutaj mamy kurtyny, które się rozkładają na przód i na tył. No i tutaj też sterczy airbag w fotelu pasażera, boczna poduszka, czyli, czyli dwie czołowe, dwie boczne i, i kurtyny, które rozkładają się na przód i na tył. sto trzydzieści trzy sześćset przebiegu. Idziemy, idziemy zajrzeć pod maskę.
O! Jest, pracuje, jeździ, raczej chyba bezawaryjnie. No nie ma co tu specjalnie oglądać. Nic tu nie było rozbierane, nic nie wypadkowe, śrubki nieodkręcane. Eee, tutaj zobaczcie, o, nieruszane, tutaj też nie. Wszystko jak należy. Cyk, wyłączymy maszynę. No i z tyłu, tak jak mówiłem, przyciemniona szyba, elektrycznie z tyłu sterowane, kanapa, ładna tapicerka. No i bagażnik. Tu jest ta kamera. Tu jestem ja, czyli mój telefon, moja strona. O, tu telefonik. Od dwudziestu lat ten sam. Eee, co jeszcze? W bagażniku jest organizer. Mm, no, taki do mocowania bagażu. Przesuwa się go tu na tych szynach. Tutaj jeszcze są jakieś te mm, klamry, takie no do, po prostu do mocowania toreb, bagażu, czegokolwiek tam. Tu jest roleta. E, tu jest jeszcze druga roleta. E, taka ta siatka, e, którą się rozkłada o tutaj na e, ponad roletę, czyli żeby można było załadować po dach, no to raczej chyba należałoby rozłożyć tą siatkę, żeby nam bagaż w razie czego w przypadku hamowania ostrego albo odpukać dzwona nie przeleciały na głowę walizki, więc to dobra opcja. E, tutaj są jeszcze tak, tu są takie schoweczki, tu jest jakaś gaśnica trójkąt, to dwie gaśnice. E, tu jest, tu jest siatka jeszcze do mocowania bagażu. Kurde, ten bagaż to tu można zamocować, później ciężko go będzie odplątać. Tu jest jeszcze mini schowek, jakaś apteczka. Tu jeszcze też coś widzę. Też schoweczek. No i pod tym, mm, ciężko mi będzie to teraz pokazać, ale pod tym korytkiem, czekajcie, o, jest koło dojazdowe jeszcze schowane, więc no przez te korytka ten bagażnik nie jest zbyt wysoki, no ale no coś za coś. W razie czego jakby komuś brakowało przestrzeni, to myślę, że na urlop można to wszystko wyrzucić i wtedy będzie te kilka centymetrów, z pięć czy sześć centymetrów więcej przestrzeni między podłogą a, a tą półką, roletą. No więc to taki mi przyszedł teraz pomysł do głowy. Ten bagażnik tak sam w sobie nie wiem ile ma litrów. No nie wiem, czy ma czterysta tutaj. No tak, nie no, mniejszy jest niż w hatchbacku w U F O Civicu, więc, a tam jest czterysta dwadzieścia, więc no tak, no coś około czterystu, może niecałe ma. Więc to nie jest jakiś strasznie przepastnie wielki.
No i tu z tej strony też ładny, nic nie pokopane te plastiki. No dobrze wygląda. Wóz bardzo estetyczny, bardzo ładny. I powiem Wam szczerze, że nawet go nie musiałem tutaj prać, szorować, jakieś tam drobne odkurzanie i, i tyle. Więc fajnie utrzymany. No. No i tu wyłącznik poduszki pasażera. W schowku mam, <clears throat> mam instrukcję i etui i książkę serwisową. Instrukcji Wam nie będę czytał, jest dość gruba. Etui piękne, skóropodobne. Mm, przeglądy jak należy wszystkie były w A S O robione. I mamy tak. Mm, tu mamy u Balauna, czyli stary dealer Nissana, a później Kia w Warszawie. E, luty siedemnaście, trzy dychy, później mamy styczeń osiemnaście, pięćdziesiąt osiem, także u yy, Balaun. Później mamy styczeń dziewiętnaście, także Balaun osiemdziesiąt trzy, styczeń dwadzieścia, sto trzy i tu jest też Balaun. Dalej mamy luty, luty dwadzieścia jeden, sto czternaście i tu jest dynamika na Półwieckiej, to też jest autoryzowany salon Kia. Oni mieli Seata, a teraz mają właśnie jeszcze też Kia. I co jeszcze? Dalej mamy luty dwadzieścia dwa, czyli sto dwadzieścia dziewięć siedemset, więc no dopiero co jest po, po przeglądzie, bo teraz ma sto trzydzieści trzy, czyli ma no cztery tysiące kilometrów jest po przeglądzie i te kilka miesięcy, więc na świeżo. Więc teoretycznie nie ma tu specjalnie e, jakichś tam kosztów. Teraz można wsiąść i zatankować płynu do spryskiwaczy, nalać drogiej benzyny i jechać delikatnie, żeby mało palił. Pokażę Wam grubość lakieru. Wszedł w szkodę ten prawy bok i zaraz Wam pokażę. To znaczy tak, tutaj akurat jest fabryka. Błotnik dziewięćdziesiąt sześć, tu się nic nie działo, dziewięćdziesiąt cztery, drzwiczki mamy dwa dwa trzy, chyba że jeszcze poczekajcie, że ten, no nie, nie, nie powinien być wymieniony, bo jest gładki rant, więc raczej, raczej jest oryginał.
Te drzwi mamy dwieście. One nie mają tu nigdzie kitu. No, mają drugą warstwę lakieru dwieście czterdzieści albo takie cieniowanie, no bo to srebrny. Eee, I co dalej? Tutaj mamy sto sześćdziesiąt dziewięć, więc dość cienko, sto pięćdziesiąt osiem. Tu jest grubiej, gdzieś tu widziałem trzysta, pięćset, o, w tym miejscu, więc tu jakieś było uszkodzenie. No i na tym błotniku y, też jest troszeczkę grubiej. Tu mamy siedemset, tu mamy czterysta, tu czterysta siedemdziesiąt, trzysta.